Przeglądając mapę mojego serwera R F S M P zobaczyłem państwo położone w Palestynie. Postanowiłem się do niego teleportować, żeby zobaczyć, jak ono wygląda. Dobra, moi drodzy, teleportujmy się do tego gracza, żeby zobaczyć jego państwo. Jego państwo nazywa się Izrael i jest położone w Palestynie, także naprawdę tutaj już ma duży plus. I jest utrzymane, moi drodzy, jest utrzymane w całym tym designie takim pustynno-arabskim. Mamy tutaj piaskowe domki. Co tu jest napisane? Yo! <laughs> Co on tu napisał? Dobra, zobaczmy tutaj. To jest chyba poczekalnia w salonie lekarskim. Chyba że to już jest ten. To jest chyba już... O nie, nożyczki. Dobra, uznajmy, że tego nie widziałem. Idziemy dalej. Tutaj ten gracz właśnie chodzi sobie. Okej, tu mamy spory magazyn, tutaj przepalarnia. Co tutaj mamy? Siedziba funduszu inwestycyjnego Żydek. Oferujemy duże inwestycje w małe startupy. No, widzę, że ziomeczek tutaj na pewno, na pewno się wczuwa. Jakby on tu robi roleplay po prostu. Dobra, tutaj mamy taki fajny domek po prostu. Tu się jeszcze coś buduje. Myślę, że będzie jakiś pewnie rząd tego państwa. Na razie jest to w budowie, także tutaj dużo nie mogę o tym powiedzieć. Mamy drogę, która też jest utrzymana w bardzo ładnym tym. Tutaj mamy samochód, także nie biedują, mają czym jeździć. Czy mamy jakieś podziemia? Tutaj ta farma będzie na samym dole, prawda? Ale co to będzie za farma? Okej, tutaj jest farma Endermanów. A myślę, że to średnia farma, szczególnie, że to jest światło, także to chyba nie będzie działać w ogóle. No ogólnie państwo naprawdę fajne. Chodźmy, dajmy temu graczowi tutaj Inkboxa, bo uważam, że za takie państwo naprawdę się należy. Nie, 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 nie rób screena na razie. Screena zaraz zrobisz. Patrz, co to mam. A, bo wy nie widzicie łapki, ale mam tutaj cyk, kluczyk, Inkbox dla niego poszedł właśnie. News go, zobaczmy sobie w jego ekwipunku. Proszę bardzo, to jest Inkbox. Moim zdaniem to państwo naprawdę zasługuje na tego Inkboxa. Także mam nadzieję, że wam się podobało, mi się podobało. Wbijajcie na najlepszego R F S M P w Polsce, ink m c kropka p l.